Że jak przyjdzie takie ulewy jak teraz, to wszystkie rowy są, nie odprowadzą i ta woda jednak w tych rowach zostaje. Ale przy normalnych deszczach myślę, że jakby przeczyszczone były te wszystkie zjazdy, resztę, które nie zostały, to ta woda na tych polach u was nie będzie stała, no bo na przykład jest Żelichów zrobiony i tamte inne rzeczy i schodzi woda na dzień dzisiejszy, także... Ale mówię, były wnioski o to, że wam zalewa pola woda, więc dlatego mówię, a tu w tym wypadku, co pan mówi, naprawdę jest sytuacja taka, że chcąc to zrobić, trzeba opracować projekty, trzeba wziąć i dostać pozwolenia i trzeba te pieniądze na to, żeby kryty rów zrobić.
Ja rozumiem, że
Trzeba czekać cierpliwie, na pewno coś będzie robione. Nie ma co remontować, tak faktycznie mówiąc. Żelichów, Wola Żelichowska, no to no nie ma co remontować. Jedną dziurę się zrobi, następnie wylatują obok tego. Jest tak jak jest, ale mówię, no na razie na dzień dzisiejszy, na pewno w tym roku, no nie wiem, no chyba że się całkiem rozsypie, no to <laughs> może coś zaczną robić.
I ona się rozsypała.
Cieszcie się tylko, że nie macie ciężkiego ruchu tutaj, tak dużego, jak na innych drogach, bo tu po tej drodze by nie zostało pewnie nic, jakby poszedł ciężki.
zaczyna się robić. Zaczyna jeździć już.
Kolejny taki temat, którym z Państwem chcę się podzielić, który jest bardzo ważny dla naszej gminy i już chyba historia sięga 40 lat leciutko, to budowa przepompowi w Kubenicach. Na ostatnim posiedzeniu Komisji Stałej został jak gdyby postawiony zarzut, że to są bajki, opowiadania i tak dalej. Szanowni radni, pozwoliłam sobie wystąpić bezpośrednio do melioracji i użyczyć dokumentację od nich, żeby, jak to się mówi, czarno na białym, co niektórzy zobaczyli. I pozwolę sobie tylko z datami przytoczyć. Warszawa dnia 27 maj, bieżący rok. Minister Finansów wydał decyzję, numer już pominę, o zapewnieniu finansowania realizacji przedsięwzięcia.
Mam jeszcze jedno pytanie do Pani Wójt. Z ilu pensji jest Pani zdolna zrezygnować w geście solidarności z pracodawcami, którzy zostali tak bardzo dotknięci klęską powodzi? Pragnę nadmienić, że wielu rolników nie jest w stanie przez najbliższe 2 lata żadnej pensji wypracować, a żyć, przeżyć jakoś trzeba. Dziękuję.
W jednej z ostatnich sesji miałem tutaj zapewnienie, że będzie kopany rów w Kubenicach i żebym tutaj zacytował już dokładnie. Rów w Kubenicach w kierunku Samocic będzie kopany na wiosnę, przepusty i obniżenia drogi w tych miejscach zostanie w tym roku zrobione. Tylko ja nie sprecyzowałem, w którym roku.
Bo było obiecane i to jest skandaliczna sytuacja, bo zostało się odprowadzone z domu wiejskiego do rowów i zrobiło się szambo. To jest, ja nie wiem, kto jest winien, na pewno nie społeczeństwo Hubenic. Dziękuję.
Nie mogę głosować za udzieleniem absolutorium za wykonanie budżetu, który pogrąży naszą gminę na wiele lat. Widać to z wieloletniej prognozy finansowej, w której do 2019 roku praktycznie są tylko spłaty kredytów, spłaty odsetek i na wiele innego, bardziej potrzebnego według mnie, jak oczyszczalnia ścieków i nie mówiąc już o melioracjach czy drogach polnych, nie będzie funduszy. Na określenie kogoś, kto ma już prawie wszystko, używa się takiego określenia, że brakuje mu tylko ptasiego mleka. Do tej pory my, mieszkańcy gminy Gręboszów, mogliśmy właśnie się posługiwać takim określeniem. Do dziś. Dziś prawdopodobnie będzie oddany ten orlik do użytku i od jutra już nie będziemy mogli używać tego określenia, bo od jutra już nam nawet tego ptasiego mleka nie będzie brakować. Dziękuję.
Proszę, pan Gaweł jeszcze chciał zabrać w tej sprawie głos.
No ja również jestem tutaj, można powiedzieć, że w ekipie kolegi Staszka i wstrzymam się od głosu nad i absolutorium, i na tym sprawozdaniu budżetu, ze względu na to. No nie możemy sobie pozwolić na asfaltowanie dróg polnych, a w Hubenicach, nie wiem, czy to naród wyklęty, no proszę, ja już tu i w interpelacjach, i w wnioskach przejechać tam, zobaczyć. No przecież tam jest, no to jest, już mówiłem, wstyd i takie to jest, ja nie wiem, arogancja, trudno to nazwać. I również co do Orlika. Czy ktoś zrobił w ogóle symulację, żeby ile nas będzie kosztować utrzymanie tego? Bo to musi być obiekt ogólnodostępny. I oświetlone i wszystko. Trudno, powstał, myśmy byli przeciwni, ale tu się, ja nie wiem, w Imperium Rzymskim wołano chleba i igrzysk, a u nas się woła igrzysk, o chleb się nie martwią. Dziękuję.
Kto z panów radnych jest za przyjęciem takiej uchwały, czyli udzielenia absolutorium wójtowi gminy Gręboszów za 2019 rok? Proszę podnieść rękę. Kto jest przeciw? Jeden przeciw. Kto się wstrzymał? Jeden wstrzymujący, 11 za.
11 za.
Jeżeli chodzi o sytuację, która miała miejsce od 3 czerwca, czyli te intensywne nawałnice, zalania, podtopienia, jakby to nie nazwał, w każdym bądź razie to wszystko, co doprowadziło do tragedii, tak w niektórych gospodarstwach, jak i w uprawach rolnych przede wszystkim, bo to są największe straty. To sytuacja jest bardzo trudna, przychodzą grady, przychodzą klęski i słuchajcie, ani ja swoją osobą, ani wy jako rada, czy sołtysi nie jesteśmy w stanie nad tym zapanować, bo to są chwile. To mamy okazję widzieć. Nawalne deszcze, owszem, w przypadku Zapasternicza jest sytuacja inna, jeśli chodzi o Zyblikiewicze, bo one nam dopomogły i zblokowały, spiętrzyły wodę i z tym nikt nie dyskutuje. Wniosek pana radnego Misiaszka nie do końca rozumiem, jeśli chodzi o moje wynagrodzenie.
Jest dużo ludzi starszych, oni nie wiedzą na temat śmieci, jak to ma się odbywać. Bo na przykład dochodzą jakieś słuchy, że tam mają być śmieci myte i gro osób podpisało deklarację, że te segregowane muszą być słoiki myte, butelki. I oni po prostu nie wiedzą i bardzo po prostu proszą, żeby zorganizować zebranie. Najlepszym terminem to by była gdzieś niedziela wieczorem.
Jeżeli czyjeś domostwo jest okrążone wkoło wodą i da się wyjść tylko na taras, a nie da się zejść ze schodów i utrzymuje się woda przez 14 dni, że to nie jest powódź. I chciałem zapytać, czy my, Rada i Urząd Gminy, pomogliśmy w jakiś sposób tym mieszkańcom? Czy tylko ten druczek, który pani z Urzędu Gminy, na którym na wstępie pisało kolejną pożyczka, czy będzie się ubiegał? Jeżeli ktoś już wziął dwie pożyczki i nie jest w stanie tych dwóch spłacić, czy będzie go stać na pobranie trzeciej? Czy będzie ktoś z tych poszkodowanych w stanie nakarmić własne dziecko, czy posmarować mu chleb wizerunkiem naszej gminy, jak to niektórzy z radnych określają, że środki należy przeznaczyć na bruk, a nie pomagając tym ludziom? Pytam, czy będzie zdolny ten mieszkaniec posłać dziecko do szkoły? Jeden czy drugi? Pytam szanownych radnych, synów chłopa, ludowców, którzy wywodzą się z partii chłopskiej, w większości w tej radzie. Pytam, czy świętej pamięci Wincenty Witos z Wierzchosławic, gdyby otworzył oczy, byłby z was dumny? Z waszego zachowania? Z podejmowania waszych decyzji?
Pytam kolejny raz jeszcze, czy jeżeli przychodzi podjąć zdecydowaną decyzję w podniesieniu ręki, czy nie należy przytrzymać konia w cuglach i skręcić we właściwym kierunku, nie wjeżdżając na zakaz wyrządzać komuś krzywdę, czy nie należy podjechać drogą prostą? Pytam was wszystkich tutaj obecnych na tej sali. Co się musi wydarzyć, żeby należało człowiekowi pomóc? Przynajmniej przez własną gminę. Pytam się. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan Gaweł.
Również powielając słowa tu pana Władysława, no rzeczywiście, że my żyjemy w świecie wirtualnym, nie wiadomo w czym. Przecież pogrążoną gminę mamy w długach. Ta tragedia i dramat. My tego nie zauważamy. No gdzie my brniemy? W co my brniemy? No, ja również, ja mówię, już powiedział, że lepiej może do gminy by było, jakby byście się zdymisjonowali. Może by była ekipa mądrzejsza, bardziej racjonalnie patrzyła na sprawy bieżące. Dziękuję.
Dziękuję, proszę bardzo. Pan Kaczówka tam, przepraszam.
To może ja na koniec. Ja mam taką prośbę do pani wójt, żeby pani się zapytała swoich pracowników, czego tak prawdopodobnie na mnie narzekają, że mówią, że ja jestem najgorszy sołtys w całej gminie. Tak mówił taki gospodarz z Woli Żelichowskiej, Słota Mieczysław, 82 lata ma i on tam opowiada takie bajki pod kościołem, pod sklepem do ludzi, jaki ja jestem niedobry, jak mnie wszyscy w gminie nie lubią.
Dziękuję sołtysowi.
A korzystają właśnie z tego, PrawdęMówiąc, z redaktora, proszę to umieścić w gazecie, PrawdęMówiąc.
Nikt nie myśli o tym, że to jest rów odwadniający, tylko najlepiej z pola najbliżej wysypać różne chwasty, badyle. A w pierwszej kolejności przychodzi się do pani wójt. Pani wójt zalewa mnie, trzeba kopać. Wtedy je wyrównane są tereny. My nie mówimy, że wam jest lekko. Wam jest bardzo ciężko dzisiaj. Czy niedługo będzie tak, że sąsiada rozboli ząb, będzie mówił, winna pani wójt, winna pani rada, winny... A może my sami sobie jesteśmy winni, że Bozia nas tak karze.
Przyszły dwie pompy do Hubenic. Pochodziły, jechali, mówią, mamy pompy nówki, wypompujemy wodę. Pochodziły po 2 godziny, obie zepsute. A dwie nówki pompy przyszły. Tak, i dalej się topimy.
No ale to jest, że nowe pompy nawaliły, to jest winna pani wójt.
No to co, oni nie mogli sprawdzić pomp wcześniej, co to jest, jak oni z fabryki prosto przyjechali do nas pompować?
I pochodziły po 2 godziny i obie zepsute.
Proszę nie mówić, że pompa ta pracowała 2 godziny, bo chwileczkę, nie skończyłam, panie Stanisławie. Bo pompa ta przyleciała w godzinach popołudniowych, o godzinie 19 została ustawiona i pracowała do godziny 5 nad ranem. To jest troszkę więcej niż 2 godziny.
Ale zepsuła się.
Później się, chwileczkę,
Ale ja zaraz będzie miał pan...
Byłem w awarii.
wyglądało.
Byłem właśnie na awarii.
Wiem, kibiców nigdy nie brakuje, gorzej z robotnikami. Tak to wygląda, szanowny panie sołtysie. Także
Chciałbym wszystkich zaprosić w związku z tym, że wcześniej, jak każdy wie, były już rozesłane zaproszenie na otwarcie Orlika. Młodzież się niecierpliwi i nie ma sensu, żeby trzymać ten obiekt zamknięty, więc uznaliśmy, że w momencie, kiedy tragedia dotknęła, bo tak trzeba określić, część gminy, podołaliśmy otwarciu. Niemniej jednak dzisiaj chcemy to otworzyć, żeby Orlik został udostępniony młodzieży czy ludziom i zapraszam wszystkich na chętnych. Oczywiście nikt nikogo nie zmusza na otwarcie. Autobus podjedzie, pojedziemy na Orlika, dokonamy aktu przecięcia wstęgi, poświęcenia i później jest montaż, szkoła przygotowała, bo trzeba docenić nauczycieli, młodzież, dzieci, które no, przygotowały jakiś tam montaż słowno-muzyczny na to poświęcenie wcześniejsze. Wszystkich zapraszam. Doceńmy pracę młodzieży.